Otwieramy zaraz ten dół tutaj. Żurawie już są. Pięknie. Dobra, dokopuję się, zobaczymy w takim przyspieszonym tempie, do wiaderka naładuję, jak wygląda ten kompost mniej więcej. Kurwa! A co to trzeba wyłamać? Tu zobaczę. To trzeba wyłamać, na to wychodzi, kurwa. <laughs> O. Voila! Patrz to. Co to jest za pajączoczek? Pa. Jaki ładny. Dobra, spadaj. O.
Weź ty się do robota, nie oglądasz tylko to. No co? <laughs>